W Kościele przeżywamy bardzo ważny dzień, w Kościele powszechnym. Papież Franciszek otwarł synod o synodalności. To jest bardzo ważny moment, w którym wszyscy ochrzczeni, nawet niewierzący dziś już, czy niepraktykujący katolicy, są zaproszeni, żeby popatrzeć, jaki ma być Kościół. To nie ma być parlament albo moja wizja Kościoła, ale Franciszek mówi, mamy zacząć słuchać Boga. Słuchać najpierw, co Duch Święty składa w moje serce, a potem zacząć o tym rozmawiać, konfrontować. To bardzo ważny moment, w którym jesteśmy jako katolicy, ale myślę, że to w ogóle wpłynie na braci chrześcijan, wszystkich razem nas. I piękne słowo mamy na tą niedzielę. Takie należy odczytać też, bo jest to słowo, które nas zaprasza do tego, żeby zbliżyć się do Słowa. Do Słowa, które jest żywe i skuteczne, jak mówi autor listu do Hebrajczyków. Mamy zbliżyć się do mądrości, która znaczy więcej niż wszystko na świecie. I mamy podążać ubogą drogą za Jezusem, na którą to drogę nie wszedł ów bogaty młodzieniec. Trzy słowa, które mogą być kluczem do tej liturgii słowa, do tych czytań. Słowo, mądrość, ubóstwo. Ale jednocześnie sam Bóg nas zaprasza, żebyśmy popatrzyli na Niego. Dlatego możemy powiedzieć Jezus, Duch Święty i Ojciec. Słowo, Jezus, Jezus, Słowo. Można znać Biblię, być poprawnym moralnie, zachowywać przykazania i być człowiekiem o niespokojnym sercu. Bohater dzisiejszej Ewangelii poszukuje Boga prawdziwie, jest człowiekiem, który zachowuje przykazania. To dlaczego pyta, co mam zrobić, by mieć życie wieczne?
Popatrzmy, w tych przykazaniach, które dotyczą człowieka, nie zabijaj, nie cudzołóż, nie kradnij, nie mów źle o innych, tak, nie oszukuj, nie? On jest poprawny. To jest dobry człowiek. Dlaczego więc ma niepokój w sercu? Dlaczego przychodzi, nawet przybiega do Jezusa, czyli to jest dla niego coś ważnego. Nie mogę być szczęśliwy, nie jestem do końca szczęśliwy. Dlaczego? Zna Pisma. Jest człowiekiem praktykującym. Dlatego, że jest potrzebne spotkanie z Jezusem, który jest Słowem. Można wszystko wiedzieć, co jest w Biblii. Można ją nawet czytać w oryginale greckim czy hebrajskim. Zależy, które księgi. Można być naprawdę biegłym nawet w teologii. Ale kiedy nie mam bliskiego, osobistego, bezpośredniego spotkania z Panem Jezusem, który dostrzega mnie i kocha mnie, i ja o tym wiem, to nie poczujemy pokoju w sercu i tego, jak nas Bóg prowadzi. Potrzebujemy spotkania z Jezusem, który jest Słowem. I dlatego, jeśli przed chwilą usłyszeliśmy słowo żywe i skuteczne jest Słowo Boże, to nie chodzi o jakiś automatyzm. Wezmę, przeczytam jakieś słowo, ciach, ciach i od razu się to spełni. Czasem Pan Bóg tak działa. To świadectwa też mógłbym powiedzieć. Ale tu chodzi o coś więcej, a może o coś innego lepiej powiedzieć. Żywe i skuteczne jest Słowo Boże. Tak, to Słowo spisane, to Słowo Pisma Świętego. Gdy je czytam z Jezusem, gdy widzę tam Jezusa, gdy mam relację z Jezusem, bo to On jest żywy, On zmartwychwstał, to On jest skuteczny. To przecież przychodzimy z naszymi problemami, trudnościami, chorobami dzisiaj też na tą liturgię, na tą adorację, modlitwę. Potrzebujemy, każdy z nas, nie tylko raz w życiu, ale regularnie tego, żeby Jezus, no po polsku mamy spoglądnął na Niego z miłością. Gdybyśmy próbowali tak przetłumaczyć słowo za słowem z greki, powinno lepiej by to brzmieć tak. Jezus, przypatrzywszy mu się, umiłował go.
No niby to samo, tak? Spoglądnął z miłością. Czyli nie spoglądnął jak jakiś bazyliszek, tak? Albo ktoś, kto zabija wzrokiem, nie? Znać takie osoby, co zabijają wzrokiem? Że nic nie powie, już powiedział wszystko oczami, nie? Więc Jezus przychylnie popatrzył na niego. Grecki tekst mówi coś znacznie więcej. Przypatrzywszy mu się, czyli zauważywszy go wśród wielu ludzi, którzy było wokół, przypatrzył się temu człowiekowi i umiłował go. To jest słowo, które mocno porusza. Bo Jezus także dzisiaj przygląda się każdemu z nas. I nie jest ważne, jaki jesteś w punkcie wyjścia, ale to, że jesteś. I że Jezus przygląda się tobie, a przyglądnąwszy, umiłował cię. I dziś też mówi do ciebie: kocham cię. Mówi to Jezus ukrzyżowany, który żyje. I teraz popatrzcie, to autorytet Jezusa rozstrzyga o wszystkim. Bogaty młodzieniec odrzucił propozycję Jezusa. Znaczy nie postawił Jezusa jako pierwszego. On przybiegł do Niego, wyście przyszli, przyjechali, nie wiem, czy ktoś biegł. Może bo jak się nie chciał spóźnić. Ale jakoś tak zadyszki to nie widzę za bardzo tutaj wśród was, nie? A tamten przybiegł. On przybiegł. Znaczy był zdeterminowany. Nie? Może kogoś tam odepchnął nawet. Ja muszę lecieć do Jezusa, tak? I on jest tak blisko. On się tak spotkał z Jezusem, tak? On z Jezusem rozmawia, nie? Czasem jak z jakąś ważną osobą się rozmawia, to potem myślisz, fajnie, żeśmy porozmawiali, nie? Jaka łaska mnie spotkała, nie? A on ma łaskę spotkania z Jezusem, tak? Widzi, że już też są uczniowie, dzieje się wiele w Izraelu. Jezus mu proponuje, pójdź za mną, bo go ukochał. Czyli pójdź za mną, znaczy potrzebuję cię, no byle komu się nie mówi pójdź za mną, tak? Chyba że sobie krzyż czasem chcesz wziąć na plecy, nie? To byś tak byle komu mówił. A Jezus, jak mówi komuś pójdź za mną, to znaczy, że jesteś dla mnie ważny, ja cię potrzebuję, nie? I teraz ten bogaty młodzieniec nie przyjął do końca spotkania z Panem Jezusem, bo gdyby przyjął, to autorytet Jezusa byłby większy niż to, czym on żył dotąd. Jaki odchodzi? Zasmucony. Może nieraz odchodziłeś, odchodziłaś jako osoba zasmucona z mszy świętej, zasmucony z modlitwy.
Może nieraz smutek trawił twoje serce. Z jednej strony masz modlitwę, masz spotkanie z Jezusem, a z drugiej strony jest smutek. Dlaczego? Bo się spotkałeś z Jezusem, ale może nie poszedłeś, nie poszłaś Jego drogą. Było słowo, ale nie do końca zostało przyjęte. Druga sprawa. Mądrość. Autor Księgi Mądrości wyznaje: modliłem się i dano mi zrozumienie, przyzywałem i przyszedł mi z pomocą duch mądrości. Potrzebujemy mądrości. Kto z was chciałby być mądrym człowiekiem? Bo jesteście czy nie jesteście? Mądry to niekoniecznie jest człowiek, który ma taką wiedzę, ale ten, który rozumie świat, drugiego człowieka. Jaka jest często genialna mądrość prostych ludzi, nie? Jakiejś tam babci, no może wiele nie wyedukowana nie była, ale nie? Jak patrzy na życie, to czasem nas zaskakuje, nie? Potrzebujemy mądrości, by głęboko i świadomie swojego celu w życiu żyć. Ale żeby mieć tą mądrość, potrzebujemy spotkania z Panem. Jezus, którego przyjmiemy, daje nam Ducha Świętego. I kiedy mamy tą mądrość pochodzącą od Ducha Świętego, wypełnia się to, co usłyszeliśmy przed chwilą. Przybyły mi wraz z nią, z tą mądrością, wszystkie dobra i niezliczone bogactwa w jej ręku. Bo jeśli mam Ducha Świętego, to mam największy skarb zaraz po Jezusie, jaki mogę mieć. Jezus, mój przyjaciel, daje mi przyjaciela, jest Ducha Świętego. I to Duch Święty wtedy kształtuje moje myślenie, moje uczucia, decyzje, styl życia. A trzecie to ubóstwo i miłość Ojca. Pan Jezus proponuje dziś temu bogatemu młodzieńcowi, jak czytaliśmy, tak, sprzedaj wszystko, co masz, rozdaj ubogim, będziesz miał skarb w niebie.
Sprzedaj i daj biednym. Będziesz miał skarb w niebie i chodź, towarzysz mi. Tak? Tam jest przyjdź i chodź za mną. W Grece jest chodź i towarzysz mi. Towarzysz mi, to znaczy idziemy razem. Nie pójdź za mną, nie 10 tysięcy kroków za, tylko towarzysz mi, to znaczy idziemy razem. Jezus mu proponuje wspólnotę. Nie tylko naśladuj gdzieś tam z daleka. Towarzysz mi, to znaczy zapraszam cię do mojej rodziny. I problemem bogatego młodzieńca jest to, że nie potrafi zostawić pieniędzy, a może jeszcze pieniądze by zostawił, ale ufności w swoich ludzkich zabezpieczeniach. W świecie, który zna, w świecie, w którym się czuje dobrze. Drodzy, jestem głęboko przekonany, że to słowo bardzo jest potrzebne nam jako Kościołowi i nam jako poszczególnym braciom Jezusa. Papież Franciszek wzywa do tego, byśmy byli ubodzy. I oczywiście chodzi o to ubóstwo duchowe, o to, żebyśmy nie próbowali przeciskać się za wszelką cenę pięściami i ramionami, łokciami, byśmy byli też ludźmi kultury i skromności. Ale nie możemy przejść obojętnie wobec słowa Jezusa, który dziś wzywa nas do ubóstwa materialnego. My za dużo kombinujemy. Popatrz, święty Franciszek z Asyżu to był człowiek, który odkrył miłość Jezusa, a Jezus dał mu głębokie doświadczenie miłości Ojca. I święty Franciszek wybrał ubóstwo, heroiczne w jego wypadku, tak? I Duch Święty mocno działał przez niego. Czemu Pan Jezus mówi, czy bogatym, czemu jest trudno wejść do Królestwa Niebieskiego? Nie, że nie mogą wejść, tylko że jest niebezpieczeństwo, że nie będę widzieć tak, jak widzi Jezus. A święty Ignacy, kto nie oglądał choćby filmu Ignacy Loyola, to w roku ignacjańskim proszę zobaczyć. Fascynująca postać.
Ale kiedy jest ta największa szkoła, czy ta pierwsza szkoła Ignacego? Kiedy jest generałem zakonu? Kiedy robi wielkie rzeczy? Kiedy wysyła pierwszych misjonarzy? Nie. Wtedy, kiedy idzie i posługuje chorym. Wtedy, kiedy oddaje swoje ubranie biedakowi. Kiedy myślimy o ubogi, to nam przychodzi na myśl Franciszek, święty z Asyżu. Ale Ignacy Loyola też. I nie chodzi o to, że teraz rozdaj wszystko. Znaczy, jak nie masz co zrobić, to możesz przyjść, porozmawiamy. Koszyk wszystko przyjmie. Nie, tu chodzi o coś innego, tu chodzi o twoje serce. To pytanie ja zadaję sobie, wiesz, na ile we mnie jest duch ubóstwa. Ale po co to wszystko? Po to, by przyjąć miłość, którą Bóg nam ofiaruje. Jeśli chcemy być ludźmi autentycznymi, to nie bójmy się być ludźmi radykalnymi. Tylko tu nie chodzi o stratę. Bo czy święty Franciszek stracił coś z tego, że się wyzbył swojego majątku? On zyskał miłość, pokój i życie. I do dzisiaj jest jednym z największych świętych w Kościele. Nie tylko katolickim. Czy święty Ignacy stracił życie? On je tak naprawdę zyskał. Bo tu nie o to chodzi, oddaj i masz pustkę. Tylko jeżeli ci to, co masz, przeszkadza w miłowaniu Boga i ludzi, to oddaj i zacznij liczyć bardziej na Boga. I tu nie chodzi o to, żyj jak biedak. Macie rodziny, jesteście odpowiedzialni za wasze dzieci, za ich wychowanie, za odpowiedni status życia. Tak. Ale jeżeli będziesz pokładać ufność w pieniądzu, to się przejedziesz. Bo bardziej trzeba ufać Bogu. I tak sobie myślę, jakie trzy zadania można by wskazać. Do czego was bardzo zachęcam, żeby przez miesiąc na pewne trzy rzeczy zwrócić uwagę. Proste rzeczy. Czy jesteście gotowi to przyjąć? Nawet jeżeli jesteś tu tylko dzisiaj, na przykład z racji jubileuszu czy chrztu, tak, rocznicy, to do tego zadania bardzo serdecznie cię zapraszam. Czy jesteście gotowi je przyjąć?
Jedna osoba kiwa, tak? Ktoś tam kiwnął, tak? To tam się ktoś podnosi. Nie wiem, jak tam Czechowiczanie. Nie, nic, nic. Dobra, proste, a potem zobaczymy, czy przyjmiecie. Pierwsze zadanie jest takie. Weź codziennie do ręki Biblię. Już nawet jak nie przeczytasz nic, to chociaż weź do ręki. Ale kiedy mówię weź do ręki, to znaczy przeczytaj choćby jeden werset Ewangelii czy innej księgi. Ale jak nie czytasz Biblii na co dzień, zacznij od Ewangelii. Najlepiej Marka. Proste zadanie? Da się je zrobić? Można odpowiedzieć tak. Bo nie wiem, czy ktoś tylko ma tiki i poprawia się, czy kiwa głową. Więc pierwsze to jest weź do ręki Biblię. Drugie zadanie. Powiedz codziennie: Duchu Święty, działaj we mnie. Albo coś podobnego. Nawet może być: dzień dobry, Duchu Święty. Zadanie trudne? Da się je wykonać? To już mamy 2/3 zrobione. Teraz będzie jeszcze jedno. Jeśli chcesz być szczęśliwym, bo o to chodzi w tym słowie dzisiaj, to trzecie zadanie będzie trudniejsze. Ale tak naprawdę, jak czasem dzielimy się z braćmi i siostrami we wspólnocie, to ono w sumie jest najprostsze. Ostatecznie te dwa pierwsze są trudniejsze. Zacznij konkretnie rozdzielać swoje pieniądze. Nie widzę entuzjazmu. Wszyscy patrzą w ziemię, czy mu się buty nie rozwiązały. Znaczy, wiesz, o co chodzi? Daj biednemu swobodniej niż dotychczas. Ale zatrzymaj się, daj mu miłość. Umiłuj tego człowieka, którego spotkasz. Tak jak Jezus. A będziesz szczęśliwy. Zróbmy, proszę, przez ten miesiąc naprawdę porządek w swoim domu. Ja bym tych z biura naszej wspólnoty prosił, żeby mnie motywowali, żebym wykonał też to zadanie. Nie? Zrobić porządek w swoich szafach. Rzeczy, które są dobre, ładne, ale ich nie używasz. Daj je tym, którzy nie mają. Wiecie, jak będzie piękniej, jak te szafy będą wyglądać? Tam będzie więcej miejsca po prostu.
W ten sposób jesteśmy na drodze do szczęścia, w ten sposób dajemy ludziom Jezusa i Jezus przychodzi do nas. Tu nie chodzi o jakieś, nie wiem, rewolucje w domu. W żadnym wypadku. Chodzi o to, żebyśmy bardziej świadomie żyli jak uczniowie Jezusa. Tyle czasu tracimy i nie mamy tych chwil na Pismo Święte, na wezwanie Ducha Świętego. To jak mamy znać Jezusa? Tyle mamy rzeczy, o których nawet nie wiemy, że są. Kto się przeprowadzał niedawno, albo robił remonty, albo nie wiadomo co, to się łapał za głowę: Boże, to ja to jeszcze mam? Nie? Jak w Skoczowie mieszkałem i tam w mieszkaniu za łazienką miałem taką wnękę. Tam nie dało się stanąć, tam można było być najwyżej tak kucać, czy się schylić mocno. No spoko. Fajne miejsce, nie? Ciach, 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 nie? Jak musiałem się przenieść ze Skoczowa do Bielska, to 4 dni zajmowałem się kamerliczkiem. Przez 6 lat się trochę uzbierało, nie? Nawet nie wiedziałem, że mam takie papiery, takie dokumenty, jakieś tam rzeczy, nie? Nie? Ciach, ciach, nie widać, wszystko ładnie. Pan Jezus chce, żebyśmy byli szczęśliwi. Do takiego szczęścia powołuje Tobiasza, którego dziś przyjmujemy do Kościoła i Pan czyni go swoim dzieckiem. Do takiego szczęścia wezwany jest Tadeusz, który dziękuje w tej mszy świętej za te 70 lat swojego życia. Do takiej drogi szczęścia wezwana jest Asia i jej mąż Marek, świętujący pierwszą rocznicę zawarcia małżeństwa. Do takiego bycia szczęśliwym jesteś wezwany ty. Słowo, mądrość, ubóstwo. Jezus, Duch Święty do Ojca. Możemy to powiedzieć razem, wyliczając na palcach. Słowo, mądrość, ubóstwo. 3, 4. Słowo, mądrość, ubóstwo. Jezus, Duch Święty, Ojciec. W modlitwie chwała Ojcu mamy od Ojca oczywiście, tak? Ale tu chodzi o to, że przyjmuję Jezusa, który daje mi Ducha Świętego i dzięki temu wchodzę głęboko w miłość Boga. I to jest najprostsza droga, jak osiągnąć szczęście, a może lepiej powiedzieć, jak je przyjąć. Biblia?
Duch Święty? Podzielenie się. Czyń miłość, będziesz jeszcze bardziej błogosławiony miłością.